Mogę zacząć od takiej czarnej wizji, czy to dla ciebie źle, tak?
Oj tak. Zapraszam. <laughs>
Bo patrząc na statystyki, to można stwierdzić, że jeśli ktoś bierze ślub, wchodzi w związek małżeński, jakkolwiek to będzie strasznie brzmiało, to właściwie musi się liczyć z tym, że dojdzie do rozwodu.
No nie musi, nie musi. Mam nadzieję, że nie.
Statystyki są okropne.
Nie chcę tu mówić o w sensie nie chcę, żebyśmy się skupiali na tym, że to jest tak dużo, bo ja przerwę ci, ale chcę to powiedzieć. Za każdym razem, jak przychodzi do mnie klient rozwodowy, to ja go 3 razy pytam, czy on na pewno jest gotowy na rozwód, czy na pewno Państwo podjęli próbę mediacji i strasznie mnie denerwuje, jak niektóre osoby wręcz namawiają do tego rozwodu. Nie lubię tego.
Mhm.
Nie chciałabym, żebyśmy na tą drogę zeszli.
Dlatego ja tak trochę prowokacyjnie zacząłem tę rozmowę, no bo jednak statystyki pokazują pewnego rodzaju trend i oczywiście, że każda sytuacja jest inna, jakkolwiek to brzmi, to taka jest prawda, ale mówię o tych rozwodach nie bez przyczyny, bo chcę nawiązać do słowa klucza, jeśli chodzi o to nasze spotkanie, słowo alienacja.
No jest o wiele więcej, zdecydowanie.
Ono w sytuacji, kiedy dochodzi do rozwodu, a w danym małżeństwie są dzieci, to to słowo właściwie prędzej czy później musi się pojawić.
Niestety tak jest i jest bardzo nadużywane. I ktoś, kto mówi o tej alienacji, to nawet się nie zastanawia, dlaczego dochodzi do tej alienacji, jaki to ma wpływ na dzieci. Pełnomocnicy bardzo są aktywni, <laughs> jeśli chodzi o pisanie w pismach właśnie tego sformułowania, że dochodzi do alienacji.
Czy jakby szafują tym sformułowaniem.
Tak, dochodzi do alienacji rodzicielskiej i nikt się nie zastanawia w ogóle, dlaczego tak jest. Czy to, no bo musimy też jakby skupić się na tym, że alienacja rodzicielska polega na tym, że jeden rodzic izoluje dziecko od drugiego rodzica.
Mhm.
Izoluje. Tam absolutnie nie dajemy przyzwolenia.
Nie, bo nie dlatego, że nie wiem, ojciec, matka są przemocowi, właśnie źle generalnie wpływają.
Negatywnie wpływają na dobro dziecka, to jest też słowo klucz, tak? Dobro dziecka to też dobro dziecka, alienacja rodzicielska to jest bardzo niestety popularne słowo, nadużywane.
Mhm. Bo nie ma, jako rodzic, to powiem z racji tego, że tutaj w ogóle jako rodzice się spotykamy również, to jest rola, której nigdy się, nawet jakbyśmy chcieli, nie pozbędziemy, to alienacja jest strasznym generalnie zjawiskiem.
Tak, jest również. Jeżeli rzeczywiście dochodzi do alienacji ze strony rodzica i on to świadomie robi i robi to na złość, bo niestety przez pierwsze 3-4 lata, ja zawsze mówię swoim klientom, że do 5-6 lat muszą się uzbroić w cierpliwość, żeby te ich relacje się, że tak powiem, unormowały, ale niestety przez ten pierwszy okres rzeczywiście dochodzi do robienia, kolokwialnie mówiąc sobie na złość, nie dam ci dziecka, bo ty mi płacisz za mało alimentów, a ja ci nie będę płacił, bo ty mi nie da. I sobie odbijają pałeczkę, a wola.
To nam pozwala wygrać w sądzie.
To pozwala nam to przedstawić w złym świetle daną osobę.
Trochę. Mhm.
Skutecznie.
Mhm. To skupmy się tutaj na tej perspektywie właśnie sądu, bo Może trochę naiwnie, ale zostawię tę sytuację perspektywy dziecka, granie, jakiekolwiek granie dzieckiem w ogóle jako coś strasznie złego, czego mało kto się będzie chciał dopuszczać. Wiem, naiwnie to zrobię. Ale jeśli chodzi o sam sąd i powiedzmy nasze szanse na ułożenie tych relacji w byłym już małżeństwie, w danej parze, wśród rodziców, takie odpowiednie. To o czym należy pamiętać, żeby zrobić to powiedzmy właściwie, żeby tutaj wszyscy byli jakkolwiek mogą być wygrani.
Przede wszystkim trzeba nauczyć się odpuszczać. Czyli oczywiście trzeba unormować pewne kwestie, trzeba ustalić, gdzie dziecko ma mieć miejsce pobytu, jaka ma być wysokość alimentów, jakie mają być kontakty, ale w tym wszystkim należy się zastanowić, przynajmniej ja mam takie podejście, co chciałoby dziecko, jak to dziecko chciałoby te kontakty regulować i jako rodzic powinnam się zastanowić, jak to zrobić, żeby syn, córka przeszedł przez ten proces rozwodowy jak najlepiej. I marzy mi się, naprawdę marzy mi się, żebyśmy my jako pełnomocnicy byli nawet szkoleni z tego zakresu, tak? Czyli żeby nas uczono, jak być takim trochę mediatorem, tak?
Mhm. Mhm.
Nie podchodzić, że o, jest sprawa, muszę ją wygrać, tylko starać się właśnie tak tą sprawę poprowadzić, żeby tych ludzi poprowadzić przez ten rozwód w taki sposób, żeby jak ten rozwód się już skończy, żeby oni potrafili ze sobą rozmawiać, bo rozwód rozwodem, ale no my jesteśmy przez najbliższe co najmniej 18 lat, przy założeniu, że rozwodzimy się, jak dziecko ma rok, no związani, tak?
Mhm.
No i to nie jest kwestia tylko płacenia alimentów czy kontaktów, ale to są różne uroczystości, na których uczestniczymy jako rodzice i właśnie fajnie byłoby, żebyśmy się jednak potrafili w tym zakresie porozumieć.
Mhm.
A batalia prawników i udowadniania sobie, kto ma rację, no to powinno być na drugim.
Otworzyłaś kilka furtek tymi ostatnimi zdaniami. Pierwsze, czy my z tego rodzaju regulacjami pomiędzy rodzicami powinniśmy czekać na decyzję sądu? Możemy tutaj w długie godziny rozmawiać o terminach, o czasie, jaki spędzamy w sądzie i jaki czekamy na rozwiązanie sądu. Czy raczej zrobić to we własnym zakresie, czy szukać jakiejś osoby trzeciej, spisać to właśnie unosząc się trochę ponad te własne interesy, pamiętając o interesie dziecka.
Tak, przede wszystkim powinniśmy to zrobić. Powinniśmy zastanowić się, co chcemy. Druga strona powinna dostać naszą propozycję. Tak to powinno w idealnym świecie wyglądać.
Mhm.
Wspólnie powinniśmy wypracować jakieś porozumienie i już w czasie procesu to wprowadzić w życie. No bo sytuacja z wczoraj, pierwsze posiedzenie zabezpieczające miałam wyznaczone w dniu wczorajszym, kolejny termin mamy w kwietniu i nie mamy uregulowanych kontaktów, więc teraz moją rolą i pełnomocnika drugiej strony jest tak uregulowanie tych kontaktów pomiędzy rodzicami i to też będzie niestety tylko świstek papieru, bo musimy pamiętać, że takie porozumienie zawarte pomiędzy rodzicami, które nie jest postanowieniem sądu, no to
Mhm. No to po co w takim razie to robić?
No właśnie, no nie ma.
Nie ma jakiegoś skutecznego rozwiązania, bo ono się zawsze będzie opierało na dobrej woli drugiej strony w takim razie.
Nie, nie. No. W sytuacji, w której to nie jest orzeczenie sądowe, to to będzie tylko i wyłącznie dobra wola rodziców, niestety. Nie ma takiego... Możemy zrobić to szybciej, możemy pójść do mediatora.
Milionów, prawie 600 tysięcy zalegalizowanych związków małżeńskich. Znalazłem takie statystyki w Głównego Urzędu Statystycznego za 2022 rok, że ponad 40% właśnie tych związków nie ma dzieci, a ten problem z tym graniem dziećmi może się pojawić u tych pozostałych 32% ma jedno, a 21% spośród tych związków ma dwójkę. Bo wracam do tych furtek, które powiedzmy, że pootwierałaś, uchyliłaś, ja je otworzę szerzej. Załóżmy, że mamy tę mediację i musimy tam ustalić kwestię na przykład alimentów. W jakich sytuacjach to będzie kluczowe, jeśli na przykład rodzice udało im się porozumieć i na przykład będą tę opiekę dzielić pół na pół. Czy alimenty w takiej sytuacji należą się jednej ze stron?
Generalnie to też jest kwestia do ustalenia. Alimenty będą się należały co do tych kosztów takich stałych, czyli jeżeli na przykład dziecko chodzi prywatnie do przedszkola, no to takie koszty dzielimy na pół, no bo to jest niezależny koszt, nie ponadto. Nie będą do alimentów nie będą wliczane kwoty wyżywienia, mieszkania, no bo skoro mamy opiekę naprzemienną, to mamy tydzień na tydzień.
A co w sytuacji, jeśli takie przedszkole, to, że dziecko uczęszcza do przedszkola prywatnego, za które płacimy kwotę X, jest decyzją jednego rodzica?
No to wtedy właśnie kwestia ustalenia tego obowiązku przez sąd i wykazywania, że ja chcę, żeby chodziło do szkoły publicznej, a drugi rodzic chce, żeby do prywatnej. Jeżeli to zostanie wykazane, że byłoby miejsce w na przykład publicznym przedszkolu, a rodzic celowo chce, żeby właśnie mieć te alimenty zasądzone, no to wtedy to jest kwestia, no ale to też jest wszystko, wracamy do punktu wyjścia, kwestii dowodowej.
Czy można by powiedzieć, że to jest kolejne pole do konfliktu, czy do porozumienia, patrząc na to, że jakbyśmy uznali, że szklanka jest do połowy pełna.
Tak, niestety. Ale musimy pamiętać, że opieka naprzemienna jest co do zasady w sytuacjach, w których rodzice są dogadani, więc nie może być tak, że rodzice są skonfliktowani i pełnią opiekę naprzemienną, bo to się jedno z drugim kłóci.
To załóżmy, że mamy tę opiekę naprzemienną, nastąpił ten podział, jeśli chodzi o alimenty. Co jeszcze powinniśmy wpisać do takiej ugody pomiędzy rodzicami?
Do takiego porozumienia. Na pewno kwestie 800+, na pewno kwestie wydatków takich dodatkowych, które są też niestety związane, czyli jakiś, nie wiem, aparat ortodontyczny w przyszłości, odzież taka, którą zmieniamy raz na kwartał, no bo wiemy, jak mamy małe dziecko, to dziecko rośnie, więc musimy te buty zimowe zakupić, więc te kwestie też należy należy uregulować. Ja lubię namawiać klienta do tego, żeby zgodził się na przykład na założenie osobnego rachunku bankowego, na którym, nie wiem, co miesiąc 100 złotych ktoś przysyła i potem mamy daną kwotę, z której możemy, no ale to tylko i wyłącznie w sytuacji, w której rzeczywiście nie mamy konfliktu i wiemy, że te buty trzeba kupić, a niestety rodzice potrafią się kłócić o to, że buty mają być czerwone, a nie niebieskie. I on nie zapłaci za buty, bo one były niebieskie, tak? No.
To jest, powiedzmy, że problem małego kalibru, a ten znacznie większego, ta alienacja na koniec, bo jeśli faktycznie jest tak, że pomiędzy rodzicami dochodzi do sporów o małe rzeczy, to ta alienacja może się pojawić jako taki właśnie, no, ktoś wystawia już taką armatę w tej wojnie, powiedzmy.
Mhm.
Czy jest jakaś możliwość, żeby przed tym się bronić? Jeśli uważamy, że to jest argument, który został niesłusznie użyty.
Generalnie nawet konstytucja wprost wskazuje, że my jako rodzice mamy prawo do wychowywania dzieci i do utrzymywania z nich kontaktów, więc na pewno to trzeba w procesie podważać i trzeba te kontakty uregulować i trzeba dążyć do tego, żeby te kontakty były uregulowane. W sytuacji, w której rodzic twierdzi, że nie będzie dawał dziecka, bo nie, no to dopóki tak naprawdę nie dojdziemy do porozumienia i nie będziemy mieli opinii OZSS, która jest, to jest opiniodawczy związek psychologów, który jest niestety bazą, niestety, mówię niestety, bo czeka się na to bardzo długo u nas w Polsce, więc dopiero po takiej opinii i ci psychologowie stwierdzają, który rodzic ma lepsze predyspozycje, który daje rękojmię prawidłowego wychowywania, przy tym dziecko jest.
Czyli? Mhm.
Ta kwestia też jest ustalana zazwyczaj tych relacji, czy one rzeczywiście są. Bardzo często zdarza się i to już przy dzieciach, które mają powyżej 11 roku życia, że ta wola dziecka już teraz, kiedyś w ogóle, tak jak pamiętam, kilka lat temu to w ogóle to nie było brane pod uwagę, teraz już rzeczywiście tak jest, że ta wola dziecka jest brana pod uwagę, oczywiście w pewnym wieku, no bo taki trzylatek no nie jest w stanie swojej woli prawidłowo, ale taka 11 czy 12, 13-latka, latek, to jak najbardziej może już wskazać, czy chce mieć te kontakty, czy nie i to mamy w wywiadzie kuratora na samym początku, ale no, na taką opinię OZSS czeka się nawet do 1,5 roku i ten proces jest 1,5 roku w powietrzu, a taki rodzic nie ma kontaktów i siłą rzeczy te relacje chłodnieją.
Mhm. Mhm.
Bo zdarzają się orzeczenia, z których wprost wynika, że jak ma rodzic zbudować relacje, skoro nie ma tych kontaktów, więc te kontakty należy...
No właśnie, to jest jakaś, można wpaść w pewnego rodzaju matnię właściwie tutaj, z której, jak rozumiem, nie ma wyjścia.
No. Ale ja tu głośno i wyraźnie, tak, zawsze o tym mówię, że tu jest rola, jeżeli już Taka osoba trafia do pełnomocnika profesjonalnego i to my powinniśmy nad tym czuwać i to my powinniśmy się zastanowić jako pełnomocnicy, co dla tego dziecka.
Przy braku dobrej woli drugiej strony.
I ja tak prowadzę tę sprawę. Wiem, że nie wszystkim się to podoba, ale myślę, że gdybyśmy większy nacisk wszyscy kładli właśnie na to, żeby ten proces tak ułatwić tym osobom, to byłoby zdecydowanie łatwiej.
Mhm.